Dobry wieczór, dobry wieczór, kochane. Witam Was ciepło, witam Was serdecznie. Troszkę spóźniona jestem, bo no, wspominałam, że będę o dwudziestej, a, a jestem trochę później. <laughs> Jestem trochę później, ale już, już jestem. Dzisiaj miałam taki intensywny czas, więc no właśnie też jestem trochę już zmęczona, Wam powiem szczerze, ale, ale mimo wszystko chciałam tutaj do Was przyjść i cieszę się, że tutaj jestem. Moje drogie, mm, widzę, że się zbieracie, także cieszę się bardzo, kochane, dajcie znać, jak się zaczniecie już tutaj powolutku pojawiać. Kogoś już tu widzę, ale nie, nie widzę jeszcze dokładnie kogo. <laughs> Także dajcie znać, kochane, w komentarzu. Tradycyjnie, jak już, jak już tutaj jesteście. I wczoraj, dziewczyny, byłam, znaczy wczoraj mówiłyśmy o różnego rodzaju blokadach, o różnego rodzaju blokadach, ograniczeniach, e, które wpływają na to, no właśnie, że ten głos, to nasze wyrażenie siebie nie ma aż takiej siły. Cześć Anetka, cześć Kasiulka, cześć Aga. O, jesteście już kochane. <laughs> No, cieszę się bardzo, że nie ma takiej siły, nie ma takiej siły, nie ma to aż takiej energii. No i jak nie ma siły, nie ma energii, to nasze wyrażenie się, bo pamiętacie, mówiłyśmy też już o tym, ja tak na, zamiennie będę używać tego słowa, czasami będę mówiła właśnie nasz głos, a czasami będę mówiła nasze wyrażenie. E, Jedno i drugie jest tym samym w tym kontekście, w którym ja teraz mówię, aczkolwiek słowo wyrażenie, no właśnie, dla mnie bynajmniej, nie wiem jak dla Was, ale dla mnie bynajmniej jest tak jakby znacznie szersze, tak? Znacznie szersze, bo ja mogę iść do świata, nie wiem, wyrażać swoje talenty, wyrażać swoje zasoby, a nie chodzi tylko o to, co mówię, ale również o to wszystko, co ze mnie płynie. No i właśnie, wczoraj mówiłyśmy o tych naszych ograniczeniach i o tym, jaki to ma wpływ. A dzisiaj chcę jeszcze powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy, kochane. O tym, co również sprawia, a być może przede wszystkim, że to nasze wyrażenie, ten nasz głos ma ogromną siłę, czyli że wszystko to, co jakby wyrażamy, co wypływa z nas, co my wypowiadamy, czym się dzielimy z tym światem zewnętrznym, ma po prostu siłę, tak? I też już o tym mówiłyśmy, że no właśnie, żeby to, co my wyrażamy, było wysłuchane, to to wyrażenie potrzebuje energii i potrzebuje siły, tak? No bo jak nie mamy siły i energii do wyrażenia, no to często jest tak, że my w ogóle nawet, nawet nie wyjdziemy, nawet nie wyjdziemy, żeby się tam z kimś, czymś, e, no właśnie, nawet, nawet podzielić, tak? Nawet często nie mamy jakby siły nawet do takiego pomysłu. No właśnie, kochane, i co to takiego jest? <laughs> Ano, to jest e, współpraca naszych dwóch głosów. Cześć, Asiulka. Współpraca, kochane, naszych dwóch głosów, czyli, cześć Elu, naszego głosu wewnętrznego i tego naszego głosu zewnętrznego, czyli tego głosu, który jest wyrażony, tego głosu, który ja teraz tutaj do Was mówię. I tak naprawdę o to nam chodzi, żeby między tymi dwoma głosami była, był przepływ, ale przede wszystkim była współpraca. I to też nie jest, kochany, przypadek, że te nasze dwa głosy, te nasze dwie przestrzenie, czyli czakra serca, gdzie mamy ten głos wewnętrzny, czakra gardła, gdzie my jakby wyrażamy to na zewnątrz, czyli e, e, tam, gdzie się już odbywa taka komunikacja zewnętrzna z tym, co jest na zewnątrz, ze światem zewnętrznym. No właśnie, one są bardzo blisko siebie, one są w, w najbliższym sąsiedztwie. I to też nie jest tak naprawdę przypadek właśnie, że tak jest. I to, do czego my tak jakby zmierzamy i, i co my chcemy uzyskać, bynajmniej to, do czego będziemy zmierzać właśnie również na warsztatach i co będziemy chcieli uzyskać, chciały na warsztatach, to jest współpraca tych dwóch głosów. No i teraz możemy sobie zadać pytanie, kochane, okej, a jeżeli nie ma tej współpracy, czyli tego głosu wewnętrznego z tym głosem wyrażonym, czyli tym zewnętrznym, to czy, no właśnie, to, to czy ja się nie mogę wyrażać? No oczywiście, że mogę. Oczywiście, że mogę się wyrażać, tylko to jest kwestia tego, że wtedy mamy inne skutki. My możemy wiele różnych rzeczy robić z różnych motywów, czerpiąc, jakby wiecie, z różnych, z różnych przestrzeni energię, I one będą działały, tylko będą miały inne skutki. Będą miały inne skutki, tak? Połączenie tych dwóch głosów i ta harmonia tych dwóch głosów sprawia, że my mamy przede wszystkim dobre skutki. Przede wszystkim dobre, przede wszystkim jakby dobre skutki, przede wszystkim mamy jakby lekkie skutki, no i przede wszystkim mamy energię i siłę do tego wyrażenia. Jeżeli my nie potrafimy, jeżeli te dwa głosy w nas nie potrafią współpracować, to zazwyczaj albo my nadmiernie eksploatujemy tą czakrę gardła i tak jakby wiecie, stąd to wy, jakby stąd płynie ta energia, albo właśnie płynie gdzieś z głowy, albo my czerpiemy tutaj z tej przestrzeni tą energię do wyrażenia. To są takie dwa, dwa zazwyczaj najczęstsze miejsca, gdzie, kiedy my właśnie nie potrafimy jakby, wiecie, e, zaczerpnąć energię do wyrażenia ze, na zewnątrz z tego właśnie wewnętrznego głosu, tak? No i teraz, kochane, możecie sobie na sto procent, jestem pewna, że każda z Was miała różnego rodzaju sytuacje gdzieś tam właśnie związaną z wyrażaniem, czy to w jakichś bliskich relacjach, czy właśnie z takim wyrażaniem zawodowym, tak? Bo tutaj jest dużo, w tej przestrzeni jest dużo takiego, wiecie, no wyrażania się. My idziemy, dzielimy się czymś, tak? Wyrażamy, mówimy, opowiadamy, mm, czy o swoich zasobach, o swoich talentach, choćby nawet pójście na rozmowę kwalifikacyjną. Jest to pewnego rodzaju już właśnie wyrażenie, wyrażenie swoich talentów, swoich zasobów, jakby opowiedzenie o tym i tak dalej. I jestem na sto procent pewna, kochane, że macie takie przykłady, no, zostańmy przy tej właśnie przestrzeni zawodowej, gdzie coś wyraziłyście w tej przestrzeni zawodowej. Nie wiem, miałyście się ochotę podzielić może, nie wiem, nową usługą, nowym talentem, e, nowym pomysłem na zarabianie, tak? Czy, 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 czy rozwojem tego, co już jest waszym udziałem. I pomimo tego wyrażenia miałyście poczucie, że to po prostu nie ma siły, że to poszło, tak? Podzieliłyście się z tym na zewnątrz, ale tam nie było takiej siły, no właśnie, jaką, czu, jaką czułyście gdzieś tam pewnie podskórnie, że tak naprawdę może być. Każda z nas, jestem pewna, że miała takie przykłady.
I też jestem na sto procent pewna, że każda z nas miała chociaż co najmniej jeden przykład, a pewnie gdzieś tam więcej, nie zawsze to może były jakieś takie spektakularne przykłady, kiedy no właśnie przyszła jakaś idea, przyszedł jakiś pomysł, coś się urodziło, my wyraziłyśmy to na zewnątrz i to po prostu popłynęło. To po prostu popłynęło dalej, to po prostu natychmiast po-, popłynęło, tak jakby wiecie, do działania i popłynęło tam, gdzie my jakby chci-, gdzie, gdzie jakby od początku było zamierzenie, żeby to właśnie tam popłynęło. Także podsumowując, kochane, o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że tą energię do wyrażania siebie, niech będzie w tej przestrzeni zawodowej, my zawsze skądś czerpiemy. I chodzi nam o to, żebyśmy my się nauczyły czerpać z tego głosu wewnętrznego, czyli żeby ten głos zewnętrzny i wewnętrzny był w harmonii, żeby tu była dobra komunikacja między tymi czakrami, między gardłem a sercem, żeby była dobra komunikacja, żeby był dobry przepływ, żebyśmy my potrafiły słuchać tu, wyrażać tu i komunikować się, współpracować. I to połączenie e, tak naprawdę ma bardzo e, kilka takich, wiecie, kluczowych, pozytywnych i wręcz dosłownie niepodważalnych, bym nawet tak powiedziała, kochane, niepodważalnych aspektów, niepodważalnych skutków, które kiedy czerpiemy energię i siłę z innych przestrzeni, tak naprawdę nie mają takiego skutku. Pierwszy skutek to jest to, co już wspomniałam, po prostu to ma siłę. Po prostu to, co my wyrażamy, kiedy płynie ze współpracy z tą czakrą serca, gardło z czakrą serca, po prostu to ma siłę. I nie ma większego znaczenia, nie ma większego znaczenia, e, czy my mówimy do partnera, tak, czy my mówimy, nie wiem, do dzieci, czy, czy gdzieś tam coś wyrażamy w relacjach takich bliskich, czy my po prostu idziemy w świat i wyrażamy się ogólnie tak do, nie wiem, do ludzi, tak, wyrażamy się w przestrzeni zawodowej, to po prostu ma siłę. Drugi pozytywny skutek, skoro stąd czerpiemy siłę, to nie ma potrzeby czerpać siłę z gardła i nie ma potrzeby eksploatować tego gardła. Nie ma potrzeby gdzieś tam, wiecie, gromadzić tej energii tutaj, więc jak my, my jakby nie, nie przepalamy, nie eksploatujemy tak tego gardła, no to tutaj też płynie energia, tak? Tutaj się nie pojawiają, wiecie, jakieś kluchy w gardle albo właśnie różnego rodzaju, nie wiem, dysfunkcje, choroby. No nie, bo nie ma tej eksploatacji, tak? Po prostu płynie sobie spokojnie, swobodnie i harmonijnie energia. Następna bardzo ważna rzecz, kiedy wyrażam na zewnątrz cokolwiek, ale ze współpracy z tym wewnętrznym głosem, to nie ma czegoś takiego, kochane, że przychodzi jakiś, załóżmy, pomysł i ja nie wiem, jak ten pomysł tak jakby zrealizować, bo siła, która płynie z wewnętrznego głosu, ona nie jest tylko do wyrażenia. Ona jest również tak jakby do działania. To nie jest tylko tak, że okej, jest jakiś, załóżmy, nie? Coś, przyszedł mi, załóżmy, pomysł na jakiś rozwój zawodowy, no i mam już ten pomysł, złapałam ten pomysł i jakby ja to wyrażę i koniec, kropka. I już później dalej nie wiem, co mam ze sobą zrobić. <laughs> No nie, tam jest również siła do działania. Tam jest w tej sile do wyrażenia jest również siła do działania. A dlaczego? Dlatego, że wyrażenie jest takim pierwszym krokiem. Jest pierwszym krokiem do realizacji danego jakiegoś tam określonego, nie wiem, pomysłu, zamysłu, tak? To jest pierwszy krok, że, yy, znaczy powiedzmy drugi, bo pierwszy to jest, że ja to usłyszę, ja to usłyszę od wewnętrznego głosu i płynie ta energia do gardła i ja idę to wyrazić, tak? To powiedzmy, że to jest drugi krok. No ale po wyrażeniu są różnego rodzaju działania. I jak jest ta współpraca, to zawsze mamy wystarczająco dużo siły, energii, żeby również nie tylko to wyrazić, ale również jakby, żeby ta energia i siła starczyła na działanie. I to jest naprawdę, kochane, bardzo ważne. Ja pamiętam, wiecie, e, e, <laughs> no właśnie, bardzo, e, chyba przez to, że ja mam taki analityczny umysł, mi bardzo mm, długo, długo, w moim poczuciu, długo, naprawdę długo zajęło czas, czas, żeby te dwa głosy gdzieś tam połączyć ze sobą, e, zharmonizować ze sobą i bardzo często w życiu miałam tak, Że wpadał mi jakiś pomysł do głowy i nawet mi się wydawało, że on płynie z intuicji i że on naprawdę jest genialny, tak? Jest genialny, jest to naprawdę dobry pomysł i być może wiele pomysłów faktycznie takich było. Tylko cały ambaras później polegał, kochane, na tym, że ja próbowałam wykombinować, jak go zrealizować. Jakby wiecie, na miarę swoich y, możliwości, na miarę swoich ograniczeń z głowy, na miarę tego wszystkiego, co jest we mnie, po prostu próbowałam wykombinować i to się nigdy nie udawało. To znaczy nie jest tak, że się nie udawało w ogóle. Zazwyczaj nawet jeżeli się udawało, to skutek też nie był, skutek nigdy nie był do końca taki, no właśnie, jaki sobie gdzieś tam po prostu, jaki wydawało mi się, że powinien być, albo jaki sobie właśnie wyobraziłam. Hmm. I zupełnie to się zmieniło, zupełnie to się zmieniło, jak właśnie, no właśnie, jak te dwa głosy w dużej mierze, w dużej mierze, jakby wiecie, nabrały przepływu, ta komunikacja zaczęła się tutaj zadziewać między tym wyrażeniem, między tym głosem, głosem zewnętrznym, tym głosem wewnętrznym. Bardzo, bardzo dużo rzeczy się tutaj zmieniło. I właśnie to, to co jakby dla mnie osobiście jest najbardziej takie namacalne, to to, że to ma siłę. To, że to wyrażenie po prostu ma siłę. Po prostu ma energię. A my już to wiemy, kochane, jak nie ma ten, to nasze wyrażenie, ten nasz zewnętrzny głos siły, nie ma energii, no to nie może być wysłuchany, bo najczęściej on jest nawet niesłyszany. Nawet jest niesłyszany. <coughs> No i ostatnia rzecz, o której chcę powiedzieć, być może dla wielu z nas tak naprawdę najważniejsza, że ta współpraca w naszym zewnętrznym wyrażeniu w świecie, współpraca między tymi dwoma głosami daje nam bardzo duże oparcie. I co to znaczy? To znaczy, kochane, że niezależnie od tego, z czym my się wychodząc i wyrażając się do, w świecie, z czym my się spotykamy na zewnątrz, bo może być tak, że się spotkamy czasami z jakąś, z jakąś krytyką, z jakąś, nie wiem, no, nie, niepochlebną, niepochlebną opinią, tak, z jakimś odrzuceniem. E, tak naprawdę nie jest w stanie nas to położyć. Nie jest w stanie też to sprawić, że zabraknie nam energii, zabraknie nam siły, zabraknie nam, nie wiem, mocy do, do tego, żeby robić kolejne kroki. A dlaczego nie jest w stanie, kochane? Bo my dokładnie wiemy i nie tylko wiemy, my dokładnie czujemy, skąd to płynie A jak czujemy, skąd to płynie, to całą sobą czujemy, jaki będzie tego skutek. A to daje ogromne takie poczucie, wiecie, oparcia, siły i przede wszystkim poczucia bezpieczeństwa. Przede wszystkim właśnie takiego poczucia bezpieczeństwa, że my się możemy w tym rozluźnić. I patrząc wtedy na innych i na to, e, znaczy patrząc na innych, dokładnie my też wiemy, skąd płynie ta niepochlebna opinia, czy nie wiem, jakaś krytyka, tak? Czy, czy jakieś obrzucanie błotem. My to też wiemy, skąd płynie to wyrażenie, skąd ten człowiek czerpie na to siłę i przede wszystkim, jaki on będzie miał tego skutek. Hmm. Jaki będzie miał tego skutek. Także, kochane, niech to, co wyrażamy na zewnątrz, do świata, <laughs> płynęło ze współpracy z naszym głosem wewnętrznym, tak? Niech, niech te dwa głosy się tutaj połączą, nauczą się właśnie współpracować, bo naprawdę nie ma wtedy takiej możliwości, żeby to, co wyrazimy, wyrazimy, było niesłyszane, nie miało siły, energii i było niewysłuchane. Bo z poprzednich live'ów też wiemy, jaka to jest różnica, tak? Że coś jest niesłyszane i też niewysłuchane. Nie ma tak naprawdę takiej możliwości. Hmm. To się nagadałam. <laughs> Hmm. Także kochane, na tych warsztatach, które dla Was przygotowałam teraz właśnie w tym temacie Jestem Słyszana, będziemy się zajmowały tutaj tą współpracą, tą współpracą między tymi dwoma głosami i rozwijały ją na tyle, żeby właśnie to nasze wyrażanie siebie, to nasze mówienie po prostu miało siłę, po prostu miało siłę, po prostu miało energię. Także jak macie ochotę z nami wspólnie popracować, z nami to mam na myśli mnie i, i całe mnóstwo innych kobiet, to, to serdecznie Was zapraszam. Wszystkiego dobrego, kochane, i jutro też przyjdę z jakąś kolejną inspiracją. Pa, pa dziewczyny, hej!